Mateusz Hebdowski wygrywa z Petrem Mynarem na tatami 14 w czeskim Brnie. Zawodnik w Rox Gym w swoim stylu poddał przeciwnika latającą balaszką i tym samym zgarnął bonus 10 tysięcy koron czeskich za występ wieczoru. John Danaher odkrywa karty przed CJI 2. Trener New Wave potwierdził, że na CJI zabraknie Gordona Ryana oraz Nicolasa Meregaliego, którzy nie zdążą wyleczyć kontuzji. I na ten moment ich miejsce zajmą Luke Griffith oraz Big Dan. Poza tym pewne miejsce mają Giancarlo Bodoni oraz Dorian Olivares, a w kategorii 77 kg Danaher rozważa Tazę, Asare Tonona lub zabranie dzikiej karty. Drużynowe CJI już w ostatni weekend sierpnia. Medale Polaków na Grand Slamie w Londynie w kategorii Adult srebro dla Magdy Loski w kategorii czarnych pasów, a brązowe medale zdobywali Cezary Białek w kategorii brązowych pasów, Magda Giec w kategorii purpurowych pasów oraz Kevin Budziak w kategorii niebieskich pasów. Bardzo dobry występ Polaków na IBJJF Dublin. Laura Sierazan wygrała kategorię Absoluto czarnych pasów Adult, pokonując w półfinale Magdę Loskę. Również w kategorii czarnych pasów Adult medal zdobywali Oskar Guała srebro oraz brąz dla Patryka Wysockiego w Absoluto. Świetny start zaliczył Radek Chmura, który zdobył złoto zarówno w gi, jak i w no-gi w kategorii brązowych pasów Adult. Srebro dołożył Jan Tatarynowicz również na brązowych pasach Adult. Hitowa walka Amerykanów na One Championship. Rafael Lovato Jr., czyli srebrny medalista ADCC 2024, zawalczy z podwójnym mistrzem świata ADCC Giancarlo Bodoni z New Wave. Walka odbędzie się na gali One w Denver 1 sierpnia 2025 roku. Kolejne walki dodane do karty na UFC Fight Pass Invitational 11. Do UFC powróci jeden z najlepszych zawodników na świecie, Mikey Musumeci, który zawalczy z Geo Martinezem z Ten Planet. Druga ogłoszona walka to Mason Fowler vs Cristiano Trossi. Gala odbędzie się 29 maja 2025 roku. Jeden z głównych faworytów wypada z Grand Prix BJJ Stars. PJ Barch musiał wycofać się z turnieju z powodu kontuzji, a jego miejsce zajął John Blanc. Gala już 26 kwietnia, a poza Grand Prix zobaczymy również walkę o pas w kategorii Absoluto Adam Wardziński kontra Erich Muniz. Transmisja będzie dostępna na FloGrappling. Wielkie podziękowania dla naszych partnerów: Manto, najlepsza odzież do uprawiania sportu walki, catering dietetyczny na smak oraz producent zdrowej żywności Diet Food. Pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału na YouTubie, gdzie już jutro pojawi się kolejny odcinek Jitsu Show. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki za Waszą obecność. Wesołych świąt wielkanocnych, a Jitsu Flash wraca za 2 tygodnie. Do zobaczenia. Os!